Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym bardziej filozoficzne i życiowe poruszyć temat, bo ogólnie nie jestem za zabijaniem, ale to jest takie w sumie ciężkie, bo zjadamy różne rzeczy, nawet roślinki. Tequila zaraz cię wypuszczę, albo sobie polata już. Czy na przykład jak mam tam kurki, nie wiem czy widzicie, to niekiedy muszę właśnie ją zabić, jak ojca nie ma i dla mnie to jest dość ciężkie wyzwanie. No ale jak człowiek musi, to to robi. Można by też było taką kurkę zakopać, aż zdechnie i się ona rozłoży. No albo ją właśnie zjadamy. I teraz wam coś pokażę. Ogólnie przeniosłem zboże do kur, do takich pojemników, bo walczę z gryzoniami, z myszkami. I już drugi raz ta myszka wchodzi mi... <laughs> Siema mała. I ona mi już raz zwiała. O, ty sprytna jesteś, kurczę, widzieliście jak ona skacze? Ona właśnie już mi raz uciekła, ale tym razem chyba mi się uda. I co? Ja jej nie zabiję, bo nie, nie jakoś nie jestem sadystą i nie jestem za tym, ale wypuszczę ją na zewnątrz, gdzieś na pole. I on, ona się stanie pokarmem dla kogoś innego. Bo dam wam przykład, pracowałem w domu starców w Anglii i niektórzy zabijali takie duże pająki, a ja je zawsze wypuszczałem na dwór i, i przeważnie je kury zjadły. No ale stawały się pokarmem dla kogoś innego, nie były marnotrawstwem. Chociaż w naturze nic nie ginie i wszystko się jakoś tam zamieni w energię. No myszka, mamy cię. Jakby ona była tak udomowiona, to myślę, że to by się stał chyba chomik w przyszłości. Kurczę, tylko tam jest skroje zboża. Byłaś jeszcze. Dobra, nie stresuj się, mysz. Kurczę. Jak cię złapać bez tego zboża? Dobra, mamy ją. No myszka, idziemy cię przetransportować na pole. Mam nadzieję, że nie wyjdziesz komuś innego do domu albo ktoś nie trzyma zboża. Bo w sumie ja mam kota adoptowanego, ale ten kot jest za leniwy, ma swój pokarm i niekiedy tam coś złapie, ale rzadko się to zdarza. Tequila, ty byś też tą mysz to nie za bardzo. No ja ją gdzieś wypuszczę zimą. Nie wiem, może ktoś na filmie znajdzie jakieś lepsze humanitarne rozwiązanie.
Co z taką myszką by se zrobić? Ja ją idę gdzieś na pola wypuścić, jakby był jakiś bocian albo ktoś coś tam, kto tam na myszy poluje. Na pewno ma wielu wrogów i stanie się pożywieniem. Albo gdzieś założysz sobie rodzinę, wykopię jakąś norkę, no nie wiem. Jestem właśnie ciekawy waszego zdania, co wy na ten temat myślicie. Jak widzimy, mój kot jednak tą myszkę złapał. No nic, trudno, taki los. Tylko on, że tak powiem, bardziej się z nią raczej bawi. Właśnie wiemy, że w ślinie kota jest coś takiego, że on usypia tą mysz, że ona za bardzo nie ucieka. Sorki, bo to jest może trochę drastyczne, no ale taka natura. No i jaki jest też problem, że on raczej się z nią tylko bawi i on raczej nie zje i mi ją raczej przyniesie do domu. Ech, to tu mamy teraz dość duży problem. Muszę ją wyeksmitować gdzieś indziej. Tylko czy kotek mi ją odda? Teraz tak zabierając się do montowania tego filmiku, żem se pomyślał, jak brat mi opowiadał, jak to jest na kopalni z myszkami. To są jedyne stworzonka, które on tam zna, które sobie tam mieszkają. I na przykład jak człowiek sobie tam zawiesi na wieszaku plecak na ścianę, to one się przegryzą i szukają właśnie jedzonka w tym twoim plecaku. <laughs> Jak one tam za człowiekiem zaszły i dlaczego sobie tam mieszkają, to już inna sprawa, ale na przykład u góry na tej kopalni jest mnóstwo kotów. Stare, młode, które czekają chyba, aż ta myszka już się jej znudzi to mieszkanie w podziemiach kopalni i spróbuje wyjść na zewnątrz i zostanie upolowana przez tego kotka. Tak więc ciężka tematyka, bo nawet jak mamy wegetarian, to oni i tak, że tak powiem, zabijają roślinki i, że tak powiem, coś muszą skonsumować, żeby dalej żyć. Ciężka naprawdę tematyka. Ja tylko się zastanawiałem, czemu to musi być tak bardziej agresywne, jak to było w historii człowieka. I jak wiemy, że zgoda buduje, a niezgoda rujnuje i te wszystkie wojny doprowadzały nas do zagłady i, i, i cierpienia ludzkiego. Jedyny plus tego, że właśnie w tej determinacji wygrania wojny powstawały szybsze wynalazki i jakieś tam konstrukcje, ale tak to ja nie widzę w tym za bardzo plusów. Ciekawie, jakie wy macie na ten temat zdanie i jak byście sobie radzili z gryzoniami. Jest też taka metoda, żeby po prostu kota przygłodzić, że po prostu będzie tak głodny, że on te myszki sobie zje.